But this isn't just a nightmare. It's who I've become.
Witam was w Zagrajmy w Quake cztery. E, jakby to powiedzieć, może miałem długą przerwę i tak dalej, ale po prostu lenia załapałem na tych świątecznych, wolnych. Nie chciało mi się nic nagrywać. W dodatku jak ja chciałem wrócić, znaczy nagrałem ten już odcinek, ale nagle zobaczyłem, że mi kuźwa mać, nie miałem ustawionych mikrofonu w programie do nagrywania. Po prostu mam szczęście, że w tej grze są checkpointy, które mało co dają, ale zawsze coś. Tak, tak, tak. Pudzia! Tak, tak, tak. Jeden żołnierz mówi, że znalazł kumpla. Hatunu! Kastakira! Kastakira! Motherfucker. O Jezu. A mi się bekać chce. W dodatku mam jakiego nerwa. Bo dlaczego ja mam takiego pecha, że programy się walą? W dodatku jak ja nagrywałem ten odcinek, to znaczy kolejną część ten odcinka, to gra mi się zaczęła, nie wiem czemu przycinać. Takie skoki były. Nie wiem dlaczego. Hmm. Zastanowię mi się, nie wiem czemu gra tak przycinała. Nie mogę wyjaśnić. Dlaczego. Ale pewnie znalazłem powód, bo pewnie szukam mikrofonu, którego nie mam. W danym wejściu, bo ja mam inne słuchawki. O, Pudzian! Co, wnerwisz się? Tak, to masz wyja. Się pali. No jest w dodatku i tak to będzie znowu krótki odcinek. Chociaż dużo będzie zajmował, bo aż. Jednokierunkowa, banie! Idziemy. Hej!
Lieutenant Morris, Corporal Kane just showed up. Got it. Haul him back out. Kane, good to meet you.
E, fajnie, dźwięki ten...
Those torso things are supplying bioelectric power to this facility, but they've been shut off.
<laughs> z radia się złączyły.
Take the elevator down below and reactivate them so we can open the door to that hangar and let our guys land.
Got it? Move out.
Ta, łapie.
I hate flying in those freaking pods. They're big metal coffins.
Fajne stwierdzenie. Ale niestety tak jest, jakieś tu latające trumny są. Dobra. Teraz chcą się wracać. Bo pożar ugaszony.
We've done it, H Q. We've broken into the main armory.
Dobra. To nie tu. Więc wracajmy ze spokojem. Jezu, czasami trochę spadki są jakieś, ale nie wiem dlaczego. To dużo efektów? O, Pudzian się ja. Dawaj, Pudzian. Pokonasz ogień, tak, tak, dasz radę, no. Wstawaj. Wstawaj. Nie udawaj. <laughs> Widzicie? Sterydy nic nie dają. A, tu dostajemy nową broń. Jaką jest projektem mrocznej materii, który robi właśnie czarną dziurą. Wszystkich właśnie wsysa. To można powiedzieć takim żartem, że to jest B F G. Jak to było w Doomie. B F G. No walcie się. Pudłu-, pudłowałeś przedtem. Au. Fajny, fajny tekst. Au. No Jezu. Co on robi mój komputer? Co tak mieli?
Orders are to accompany you down to distribution. You lead, we'll follow.
Dobra. Już mnie trochę strach bierze. Dlaczego mi się przycina taka wspaniała gra. No. No i tutaj jest zakończenie odcinka. Bo jak ja to robię, zawsze kończę przy tym. I nie wiem czemu, ale coś mi komputer muli. Tak, no nie wiem, zobaczymy, jak będzie z następnym. Także więc żegnam się z wami tutaj, na razie, cześć.